I jak byłam mała, to zawsze lubiłam się bawić w chowanego, widzowie, to była moja ulubiona zabawa i sobie tak wpadłam na pomysł, że może pobawię się razem z moimi widzami, którzy będą się chować w tym oto moim domku. Mają bardzo dużo pomieszczeń do schowania się, zobaczymy, co oni wymyślą, ale wiecie, to jest mój dom, więc ja znam jego zakamarki, wiem o nim wszystko, co byłoby utrudnione, gdybyśmy się mieli szukać po całym Brookhaven. Zobaczcie, jakie Brookhaven jest duże. Ja bym szukała ich chyba cały dzień i całą noc, ale możemy tak zrobić w kolejnym odcinku i zebrać jeszcze więcej widzów, że więcej osób weźmie udział, także dołączajcie do grupy z Robloxa, dodam was i sobie pogramy razem na odcineczku, będziecie, będziemy się bawić w chowanego na całym Brookhaven, ale na razie musimy tutaj, no niestety zmniejszyć obszar poszukiwań i będą się chować tutaj w moim domu, znaczy już się schowali, więc ja teraz już uwaga, trzy, dwa, jeden, koniec, a wy widzowie jeszcze zostawcie łapeczkę w górę, każda jedna łapeczka w górę to jest jeden szukający więcej, pomóżcie mi i klikajcie, a ja już im napiszę, że szukam, szukam was, ta la la la. Idziemy sobie, zobaczcie widzowie, gdzie tutaj są moje dziewczyny się schowały, albo chłopak też jakiś jest, no nie wiem. Patrzę sobie tutaj, ej, to by było za łatwe, gdyby one się gdzieś tutaj schowały. Dobra, patrzę, na razie nie będę wychodzić, ale ej, co jest grane? <laughs> I patrzcie, tam są jakieś dwa kaktusy, ja nie mam tam kaktusów, ale dobra, dam im nadzieję, że ich nie widzę, nie? Nie widzę tych kaktusów wcale, więc niech się cieszą, że ich nie znalazłam. Idę sobie tutaj. Tutaj nic nie ma, widzowie, ja tutaj nic nie widzę, tu jest jakieś pomieszczenie, o tutaj też nic nie ma. No dobra, no to, ej, zobaczcie, tam są te kaktusy. <laughs> Dobra, ale dobra skrytka. Przebrały się dziewczyny, ej, to jest mega, I Q trzysta. Dobra, jesteśmy teraz tu. Czy ten kwiatek tutaj stał? Dobra, ten kwiatek tutaj stał. Może ktoś się przebrał za lampę, ja już nie wiem. <laughs> Szukam dalej, dobra, jesteśmy tutaj. Czy ktoś tutaj jest? Ej, patrzcie na to, tutaj coś tutaj wystaje. <laughs> Ej, tutaj coś wystaje, dobra. Też jeszcze... O, ja już mam świąteczną choineczkę w łazience. No ciekawe, no ciekawe, ale piękna choinka. Co za piękna choineczka, widzowie, bo już niedługo jest właśnie świąteczny czas. Już ten magiczny czas, już się nie mogę doczekać. Będzie dużo fajnych odcinków na Brookhaven związanych z zimą, ze świętami, także subskrybujcie ten kanał, żeby tego nie ominąć. I została znaleziona chyba Klaudia, tak mi się wydaje, <laughs> znaleziona, mamy ją i szukamy dalej. Słuchajcie, tutaj mamy garderobę, dobra. Idę, idę sobie. Halo, czy tutaj ktoś jest? Czy ja już tutaj byłam? Dobra, byłam. Idę do następnego pomieszczenia, czyli tutaj. Mamy właśnie sypialnię, ale tutaj chyba wszystko gra. Idziemy sobie tu. Uwaga, <laughs> uwaga. Ej, dobra, czekajcie. Na razie tutaj nic nie widzę. Nic nie jest podejrzane. Dobra, idziemy sobie do łazienki. Może w łazience coś jest? Halo? Gdzie jest? Ej, co jest? To jest jakieś przejście? Wow! Ej, to jest dobra skrytka! Ej, czekajcie, teraz już nie wiem, gdzie jest ta osoba jeszcze jedna. Powinien ktoś tu być. Ej, tutaj...
Tak! Wiem! Tam u góry jest przejście, przecież tam można wejść do góry, zobaczcie. <laughs> Ej, czy ktoś się tutaj schował? Ej, nie, nie ma tutaj, to są te kryształki tylko, ale ja bym się tutaj schowała, ja zapomniałam, że w tym... Jest! Znaleziona, znaleziona! <laughs> Haha, mam cię, mam cię, znaleziona! Ale dobrą miała skrytkę i zobaczcie, ona się jeszcze zmniejszyła, ale moi widzowie super naprawdę są. Mega im to wyszło. I dobra, teraz idę już po te kaktusy. Koniec tego, idę po kaktusy, słuchajcie. Wszyscy znalezieni. Ej, ta dziewczyna dobra była. I uwaga, uwaga! <laughs> Mam was! Kaktusy złapane! <laughs> Ale to było fajne, fajne. Fajnie dziewczyny się przebrały. Uważam, że te skrytki były mega fajne. Ktoś był choineczką, kaktusem. Tutaj dziewczyna się schowała na strychu. Bardzo fajnie. To teraz, widzowie, musimy wejść na level wyżej. Kto teraz będzie szukał? O, to jest pytanie. Widzowie, jesteśmy teraz w innej gierce i tutaj jest szukający zamrożony. Mamy pięćdziesiąt parę sekund, żeby się schować. Wychodzimy stąd, jesteśmy w kuchni. Wow! Jak tutaj dużo jest miejsca. Mamy czas na ukrycie czterdzieści pięć sekund i przy okazji możemy sobie zbierać monety. Za te monety możemy sobie potem coś kupić, ale słuchajcie, ja nie wiem, gdzie mamy się schować. Idziemy stąd, bo to jest niebezpieczne, jeśli tutaj będziemy. Okej, on zaraz ruszy. Idę tam do moich dziewczyn. Tutaj chyba są moje dziewczyny, szybko biegnę. Może gdzieś tam się schowam, ale nie wiem, czy zdążę tam dobiec. Gdzie ja już mam iść? Nie wiem sama. Gdzie mam się schować? Ej, widzowie, może za jakąś książką się schowam. Czekajcie, można tu jakoś wskoczyć? Gdzieś tutaj? Jakby się tam dostać do góry? Ej, mogę być tu, ale ja nie wiem, czy to jest dobry <laughs> pomysł. Dobra, chowamy się tutaj jak mrówki pod szafą. Jak on będzie do nas szedł, to musimy uciekać, ale wydaje mi się, że on będzie miał większego speeda. Jeszcze pięć sekund, nie wiem, czy to jest dobre miejsce, zostajemy tutaj, nie widzowie? To jest słaba miejscówka. Ja nie wiem, czy on będzie większy, czy będzie właśnie naszego wzrostu, bo jeśli będzie naszego wzrostu, to bardzo łatwo nas znajdzie, ale może nie będzie tak szybko biegał i zdążymy mu uciec, także uwaga. E, właśnie ruszył, ale nie można go... Można go zobaczyć? Jest! Zobaczcie, on stoi. Czemu on stoi? <laughs> Rusz się, chłopie, już możesz szukać! Szukaj nas! On ma na imię... Aj, oj, dobra, idzie. Dobra, dobra. Rusza. Ej, znalazł pierwszą osobę! Znalazł! Dobra, słuchajcie, gdzie on idzie, ale skąd on przyjdzie? Dobra, ja nie wiem, gdzie mam iść. Ja się schowam za tym, o, za tym się schowam. Skąd on przyjdzie? Gdzie on tam idzie? Ja nie wiem, skąd on w ogóle wylezie. Gdzie on jest? Czekajcie. Dobra, on już jest tutaj! Jak to jest możliwe, że on już jest tutaj? O nie, dobra, on może mnie widzieć, dlatego że ja tutaj chodzę. Nie, gdzie, gdzie on jest? Ach, tam, dobra. To na razie jesteśmy bezpieczni. Zostaję tutaj, <laughs> widzowie, przytulam się z moją widzką. Uwaga. Dobra, czekajcie, gdzie on jest? Musimy cały czas zerkać na niego, żeby czasem nas nie z... O, złapał kogoś! Jakąś bombę dał, czy co? A nie, on nie może tam się przedostać. Ej, dlaczego? O, złapał ją. O nie, została znaleziona. Ej, on cały czas tam wchodzi teraz na róż. Co on dopie... O nie, tutaj się moja widzka ukrywa chyba. To jest Mari, czy nie?
To jest Marii, czy nie? O, najgorzej, znalazł ją! Tylko nie to. A my jesteśmy w zupełnie innym miejscu, widzowie. Ja myślałam, że mam słabą miejscówkę, się okazuje, że mam naprawdę dobrą. Dobrze, że nie szłam w okolice tego, co właśnie tutaj się dzieje. <laughs> Czyli w największe skupisko ludzi, bo zobaczcie, on chyba już w tą grę gra i tryb widowiskowy. Obecnie oglądasz to. Właśnie, cały czas go... Jest jeszcze dziewięć osób, zobaczmy, ile zostało czasu. Dwie minuty, widzowie. Może zmienimy spontanicznie szybko miejscówę. Chodźcie, idziemy tutaj. Zmienię miejscówkę. Stanę tutaj. Za noga, to jest noga. <laughs> Noga stołu. I to jest dobre. Nie wiem, dobra, czekajcie. Na razie go nie widzę. Ej, patrzę. Dobra, dobra, chyba zmienia. On cały czas tylko tu krąży, ale słaby, on nie wie, gdzie my jesteśmy. Słuchajcie, my jesteśmy gdzieś tutaj, nie? Ale idzie, idzie. O nie! Myślałam, że już idzie. Są dwie dziewczyny, nie może ich złapać. <laughs> Nie może ich złapać. O, dobra, padła. On będzie teraz wskakiwał znowu na blat. Zobacz. O nie. Dobra, ja tam stoję. On nas widzi. Nie, on tam widzi. Widzi nas, biegnie do nas. Szybko musimy tu wskoczyć. Dobra, czekajcie, jestem tu. <laughs> Uwaga, do góry. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Tam wchodzi. Wszedł teraz tutaj jest. Tu biegnie. Nie, on do nas biegnie. Dobra, czekajcie, ja wskoczę do tego kwiata. Do, do kwiata wskoczę. Nie ma mnie. O nie. Jak ja się tutaj teleportowałam? Jak wskoczyłam do kwiata, to nagle jestem tutaj? Lol. Ale fajnie, bo tutaj przynajmniej mnie nie znajdzie. Teraz tam chodzi. Gdzie on jest? Ja się zaraz boję, że, że się przestraszę. On zaraz gdzieś tu... O, jest, on jest na dole. Na dole jest, nie widzi nas. Okej, dobra, patrzcie, patrzcie. Idzie tam. Musimy patrzeć, jeszcze zostało nam czterdzieści osiem sekund. O nie, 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 on chce wskoczyć do tego kwiata, szybko. Na dół, na dół, na dół. Dobra, biegnę, biegnę, biegnę. Biegnę, biegnę, biegnę. Gdzie on tam jest? Gdzie on tam jest? Zeskoczył. I za nami. O nie, on będzie biegł za nią. O nie, tam jest. <laughs> On tam jest. Szybko, gdzie, gdzie my mamy tutaj biec? Goni ją, goni ją, goni ją, zostaw nas! Jeszcze trochę nam zostało czasu. Ale mi się ten czat tutaj zbugował, nie widzę tego czasu, widzowie. A dobra, teraz tutaj wskoczył ten czas, lol, nie wiem czemu tak wyszło. Ale dobra, przeskakuję. A nie, nie mogę. Nie mogę, jest, jest, nie! Jestem, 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 dobra, dawaj, dawaj tutaj Halina, Halina, dawaj. Okej, zostało pięć sekund, chyba nas nie znajdzie, widzowie. Wygrywamy tą rundę! Trzy dziewczyny przetrwały, zobaczmy sobie jakie, czy to są moje widzki. To jestem ja, Halina i jakaś zero G K. Czyli pozostałe dziewczyny zostały znalezione. I nareszcie zniknął mi ten czat. Nie wiem czemu on się mi tutaj pojawiał po lewej stronie, ale już go nie mam. I teraz mamy sypialnia Etana, mapa kolejna wybrana dla nas i zobaczymy, kto będzie szukającym. Ja mam dziesięć procent szans, prawie jedenaście procent, więc zaraz się okaże. Uwaga, uwaga.
Patty Smile, Mari. O, widzę, że tutaj jest dużo moich widzów. Jest też Natalka, jest Marysia, jej siostra. Uwaga, jest jakiś zero G K, który przed chwilą dobrze się chował, więc y, też nie został znaleziony tak jak ja i moja widzka. Okej, szybko! Szybko biegniemy, biegniemy! Jesteśmy w pokoju y, Etana jakiegoś tam, nie wiem, co ma tutaj za pokój. Biegniemy może gdzieś tam za gitarę albo tutaj? Nie wiem, może do kosza na śmieci. Ej, chodźmy do kosza na śmieci. Mamy czterdzieści pięć sekund, żeby się schować. W koszu na śmieci byłoby w miarę bezpiecznie, tak myślę. Ale no nie wiem, nie wiem, dobra. Biegniemy gdzieś, gdziekolwiek, żeby zdążyć, widzowie. A dobra, można skakać, tak będzie szybciej, rzeczywiście. Ja nie mogę, I Q trzysta. Dobra, gdzie teraz? Tam jest w telewizorze nawet. Eee, gdzie biegniemy, gdzie biegniemy? Musimy się gdzieś schować, dwadzieścia siedem sekund. Ej, tu jest ten kosz na śmieci? Ja tam mogę zeskoczyć? Czekajcie. Nie da się, dobra. Wiecie co? Ja wchodzę tutaj. Wchodzę do tej czapki. Jestem w czapce. Nie znajdzie mnie tu. Ha, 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 ha. Chowamy się, ale ja nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Cały czas mi się wyświetla teraz ten czat. No cały czas to jest coś zbugowane, ale dobra, nieważne. Widzowie, nie przejmujemy się tym czatem. Ja może to zrobię tak, żeby właśnie go nie było widać. E, więc nawet może wy nie widzicie tego czatu. Mamy cztery minuty, słuchajcie. I patrzymy, gdzie jest ten... O nie, on tutaj już jest, dobra. On tutaj już jest, dobra, czekajcie, czekajcie, biegnę, biegnę. On tu idzie, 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 idzie. Idzie do nas. Nie, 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 dobra, ja już muszę spadać. Ja już spadam stamtąd. Gdzie on jest tam? U góry jest, u góry jest. O nie, dobra, czekajcie, muszę tu zeskoczyć. Zostanę tutaj chwilę. Widzę, że on tam jest. Gdzie biegniemy, gdzie biegniemy? Ja już nie wiem, gdzie mamy biec. Dobra, on tam u góry jest, może nas nie widzi. Biegnie, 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 biegnie. Biegnie jak szalony. Uwaga, zeskoczył. Nie, złapał kogoś! Złapał już dwie osoby. Ej, to jest dobre, dobra skrytka tutaj. Ja tutaj zostanę, jak ta koleżanka. Okej, on tutaj jest! Jak blisko, my jesteśmy tutaj. Szuka nas, szuka. O nie, gdzie te dziewczyny mnie zaraz zdradzą. Nie, no dobra. Uciekać trzeba, uciekać. Uciekać trzeba, on biegnie za mną. Za mną biegnie. O nie, on ma pewnie speeda jakiegoś, a ja nie mam takiego. Zobaczcie, jak jest blisko, zaraz nas dopadnie. O nie, już po mnie, widzowie, patrzcie teraz na mnie, na mnie. Nie, nie dam rady, nie dam rady, na mnie się uwziął i padłam. Czemu? Kolejna mapa została wybrana, to jest poddasze i teraz wybieranie szukającego. Może ja nim zostanę w ostatniej właśnie gierce. Przegrałam. Uwaga, było blisko mnie. Kto będzie? O nie, to nie ja. Nie może sobie tego jakoś zwiększyć. Jest tylko jedna. Jedna szukająca, dobra. Spoko, zobaczymy. Uwaga, rozpoczynamy grę i mamy pięćdziesiąt osiem sekund. Jak stąd wyjść? Jak stąd wyjść? Jak stąd wyjść? Dobra, tutaj wchodzimy na tą deskę. Muszę teraz znaleźć dobrą skrytkę, nie? Już nie idę na łatwiznę, idę tutaj gdzieś za dechy. Elegancko, jesteśmy na poddaszu. Więc uwaga, zeskakuję sobie tutaj. Nie wiem właściwie, gdzie mogę iść. Gdzieś tutaj pójdę. Skakuję sobie na tę hantelkę. Gdzieś przejdziemy. Hmm, może tutaj pójdziemy. <laughs> Gdzieś, gdzie on naprawdę nie będzie mógł nas łatwo znaleźć.
Albo nawet jeśli nas znajdzie, to żeby nie mógł do nas tak szybko dobiec, żebyśmy mieli... No co ty robisz, chłopie? Ej, patrzcie, co za jednie można tutaj... O nie, ja zeskoczyłam teraz, spadłam! Źle, źle, źle to wygląda. Ale zaliczyłam teraz w topę, widzowie, ja nie mogę. Teraz już po mnie. On już, on już tu biegnie, nie? Już to biegnie. Ej, może tu wejdę. Dobra, tu będę. Dobra, zobaczymy, gdzie ja w ogóle jestem. Przecież ja tu jestem! Przecież ja tu jestem! Przy tym, gdzie on zaczyna, ja tu jestem! Ja nie mogę, nieważne, dobra, biegnę. Muszę się schować, widzowie, czy on gdzieś się za mną biegnie? No nie, serio! Jaka wtopa! <laughs> Ja się schowałam blisko tego, gdzie on tam jest. Dobra, słuchajcie, musimy szybko zaskakiwać. Biegnę, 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 zostaw nas, zostaw nas! O nie, tylko nie to, on za nami biegnie? No nie, serio, biegnie za nami. Biegnie za nami, nie wiem gdzie ja. O nie, on mnie zaspokoi. Znowu ten sam szuka. Czemu on znowu szuka? Dobra, czekaj, nie, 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 zostaw, no. Tylko jedna osoba nie została znaleziona i to była moja widzka. Serdeczne gratulacje dla niej, a my losujemy kolejną mapkę. Może tym razem ja będę szukającym, jestem ciekawa, jak to jest w tej gierce. Mamy jakiś warsztat, o nie, tylko ja już teraz muszę się skupić <laughs> na serio i znaleźć dobrą kryjówkę. Uwaga, uwaga, ja, ja najczęściej wolę szukać, serio, jestem lepsza w szukaniu niż w ukrywaniu. I zobaczymy teraz, kto zostanie. Ja mam czternaście procent szans, może zostanie ktoś z moich widzek. Uwaga, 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 nie, nie może już zostać ta sama osoba, bo to by było nudne. O, nie wiem, czy to jest moja widzka w sumie. Dobra, widzowie, teraz już na serio szybko biegniemy. Uwaga, uwaga, patrzymy, gdzie jesteśmy. Jesteśmy tutaj, mamy opony, bo jesteśmy w warsztacie. Może wejdziemy do jakiejś szuflady czy coś. Biegniemy, biegniemy. Musimy sobie znaleźć jakąś serio dobrą skrytkę. Już nie ma czasu teraz na to, żeby się pomylić. To jest też ciężkie z tego powodu, że wszyscy widzowie, którzy ze mną grają, będą biegli za mną, więc łatwo jest też mnie wydać, gdzie ja jestem, dlatego ja mam to utrudnione niestety. Ale dobra, może ja pobiegnę gdzieś tutaj się ukryć za te kartony, słuchajcie. Bo on nie będzie może szukał za kartonami. Próbuję gdzieś tutaj się schować, może to będzie dobre. Zostaniemy na razie tutaj, słuchajcie. I o nie, wszyscy tutaj biegną. <laughs> Na razie zostanę tutaj. I łatwo w ogóle... Nie, no nie działa shift, chciałam sprawdzić. Dobra, chodźcie, chowamy się tutaj, dziewczyny, żeby on nas nie znalazł. I widzicie, <laughs> one tak się chowają, że to będzie łatwo można zobaczyć. Nie wiem, czy ona będzie chodziła, ta dziewczyna, między kartonami, czy pobiegnie między innymi w jakieś miejsca, gdzieś tam, wiecie, warsztatowe, między opony. O nie, znalazła już pierwszą osobę. Uwaga, uwaga, my jesteśmy tam z tyłu. Ona na pewno nas nie widzi, patrzcie, my jesteśmy tam, dobra, obserwujemy ją i już zobaczyła tą osobę. No przecież zaraz on nas wyda, ten chłop. Czy ona nas zauważy? Nie. My jesteśmy tam z tyłu, na pewno nas nie widzi. Uwaga, uwaga, gdzie ona teraz pobiegnie? No tam ma je... Jakiego speeda ona załączyła? Jak ona tak ma? Zobaczyła sobie z góry. O nie, dobra. Gdzie my jesteśmy? <gasps> Już widzi nas!
Czy nie? Nie widziała nas. Czekajcie, o, wchodzi tutaj, dobra. Dobra, na razie nie idzie w kierunku y, kartonów, to bardzo dobrze. A ten chłop se tam skacze za nią. Czemu ona go nie łapie? To jest jakiś jej kumpel pewnie. Ona nas szuka teraz, nie wie, gdzie jesteśmy. Złapie go w końcu, czy nie? O, to jest jakiś troll! Żartujesz. Biegnie tu! Biegnie tu! Biegnie tu! <laughs> Biegnie tu szybko! Biegnie do nas! O nie! Tylko nie to! O nie! Szybko! Dawajcie, biegniemy gdzieś. Uciekamy, uciekamy. Ona zaraz łapie! Nie! No to biegnie do mnie! Ja nie mogę szybko! Szybko, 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 chowam się, chowam się, chowam się, chowam się, chłopie, wyskakuj stąd. Dobra, mam skryte. Tam pobiegła, tam pobiegła. Dobra, będę tak w koło się kręcić. <laughs> Dobra, ja już nie wiem, widzowie, jestem zestresowana, powiem wam. Dobra, zobaczyła tam kogoś, ale nie biegnie tam, nie biegnie. Ja tutaj jestem. O nie. Czy ona ma jakieś w ogóle, nie wiem, co ona ma za rzeczy, że ona wie, gdzie biec? No serio? No przecież zaraz mnie zobaczy. Dobra. Nie! <laughs> Złapała mnie! No czemu? Jaka ona jest dobra? Ona w ogóle miała jakieś tak haki, mam wrażenie, widzowie. Jakieś haki miała. I patrzcie, jak jesteśmy se. W niebie fruwamy, w niebie Amelka, Mary, Zuza i Nati. <laughs> Co tu się dzieje, widzowie? Złapała mnie niestety. Ale jeśli wam się podobał taki odcinek, wbijajcie na mój Instagram, Facebook, linki macie w opisie. Bądźcie też jutro, pamiętajcie, że odcinki są codziennie. Na razie, pa pa!